Kochani uczniowie, jak co roku przygotowaliśmy dla Was małą świąteczną niespodziankę. Tym razem obejrzycie opowieść wigilijną. Jest to przepiękna przypowieść na temat szczęścia człowieka i wartości ludzkiego życia. Usłyszycie starą prawdę, że pieniądze szczęścia nie dają. Prawdziwe szczęście człowieka polega na tym, że jest otoczony przez ludzi, którzy go obdarzają miłością i szacunkiem. Radość, sens życia można odnaleźć jedynie w szczęśliwej i kochającej się rodzinie. A największą przyjemność i satysfakcję daje człowiekowi czynienie dobra i uszczęśliwianie innych. Nie ma większego szczęścia, niż można komuś bezinteresownie pomóc. Zapraszam, obejrzyjcie.
Wesołych świąt, wujaszku! Niech cię Bóg błogosławi. Święta to najpiękniejsza chwila w roku. Chwila dobroci, przebaczenia. Jest to dzień, w którym wszyscy, kobiety, mężczyźni i dzieci, cieszą się i weselą.
Święta, święta to czas stracony. Nie znoszę świąt. Gdyby to ode mnie zależało, każdego głupca z okrzykiem Wesołych świąt! Wesołych świąt! Włożyłbym do kotła, ugotował i położył z gałązką choinki do trumny.
Wujaszku, co ty mówisz? Dlaczego nie lubisz świąt? Zapraszam cię jutro do nas na obiad.
Idź do licha z tymi świętami. Dla mnie ten czas nie różni się od innych. Strata czasu. Niczego od ciebie nie chcę. Zostaw mnie w spokoju. Idź sobie, jestem zajęty. Nie znoszę świąt. Nie znoszę.
Witamy szanownego pana. Czy mam zaszczyt mówić z panem Scrooge'em czy Marleyem?
Ja jestem Scrooge. Mój wspólnik Marley nie żyje od wielu lat. Dzisiejszej nocy będzie 7? Jak umarł.
Przyszliśmy prosić o pieniądze. Mamy nadzieję, że wesprze nas pan jakimś hojnym datkiem. Zbieramy dla biednych i ubogich.
Co? Przyszliście po pieniądze? Nikomu nic nie dam. Sam ciężko zarabiam i nie będę utrzymywał darmozjadów. Nie obchodzą mnie ludzie biedni. Jeśli nie ma co z nimi zrobić, powinno się ich zamykać w więzieniach, w przytułkach.
Jest pan zdenerwowany i nie wie pan, co mówi. Przyszliśmy prosić o pieniądze na chleb, mięso, węgiel dla nieszczęśliwych. To ile pan da?
Nic wam nie dam. Wynocha mi stąd. Dobranoc państwu.
Ci ludzie zamiast pracować i zarabiać pieniądze, zabierają mój cenny czas. Pewnie chciałby mieć pan jutro wolny dzień w Wigilię.
Jeśli by pan się zgodził, chciałbym spędzić ten wyjątkowy czas z moją rodziną.
Z moją rodziną, z moją rodziną. Oczywiście, że nie podoba mi się ten pomysł, bo poniosę stratę. Będę musiał zapłacić panu za dzień, w którym nie będzie pan pracował. No cóż, no muszę darować panu ten dzień, ale, ale. Proszę następnego dnia przyjść o wiele wcześniej i odrobić stracony czas.
Oczywiście, serdecznie panu dziękuję. Życzę wesołych świąt. Wesołych świąt. Do widzenia.
Do widzenia. Wydaje mi się, że coś słyszałem? Nie, nie, no to niemożliwe. To niemożliwe. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Kim jesteś i czego ode mnie chcesz?
To ja, Marley. Za życia byłem twoim wspólnikiem. Teraz przyszedłem, by cię ostrzec. Pozostał jeszcze promyk nadziei dla ciebie, że unikniesz takiego losu jak ja. Nie mogę ci wszystkiego powiedzieć. Nie wolno mi odpoczywać, ani przebywać długo w jednym miejscu. Jestem skazany na wieczną tułaczkę. Muszę patrzeć na to, czego za życia unikałem.
Litości. Dlaczego przyszedłeś mnie dręczyć? Nie rozumiem. Po co twoja dusza włóczy się po ziemi i dlaczego mnie prześladuje?
Każdy człowiek za życia powinien w zgodzie z innymi ludźmi, razem z nimi pracować, cieszyć się i dzielić radości. A kiedy potrzeba, wspólnie cierpieć i podtrzymywać na duchu.
Ostrzegam cię. Taki sam los może spotkać ciebie.
A dlaczego? Dlaczego masz na siebie łańcuchy i kajdany?
To łańcuch, który wykowałem przez całe życie dla siebie. Teraz będę go dźwigać całą wieczność. Ale ty, mój przyjacielu, już 7 lat temu miałeś dość długi łańcuch. Teraz jest pewnie jeszcze dłuższy. <laughs> Może długi, taki jak mój.
Jakubie, co mam zrobić, aby nie spotkał mnie taki sam los jak ciebie?
Pociechę przyniosą ci inni mędrcy. Nawiedzą cię jeszcze 3 duchy. Bez tych odwiedzin nie ma dla ciebie przyszłości. Przygotuj się. Przyjdą do ciebie jeszcze 3 duchy. Pierwszy z nich przybędzie jutro o pierwszej w nocy. Drugi zjawi się następnej nocy, a trzeci o północy kolejnego dnia. Mnie nie ujrzysz już nigdy, lecz dla własnego dobra zapamiętaj nasze dzisiejsze spotkanie.
Żegnaj. Żegnaj.
Żegnaj.
Co to znaczy? Czyżbym przespał cały dzień?
Kim jesteś? Czy jesteś duchem, na którego czekam?
Jestem duchem ubiegłych Wigilii Bożego Narodzenia. Przybyłem, aby cię nawrócić ze złej drogi. Chodź ze mną. Chodź.
Boję się, duchu.
Przeniosę cię w przeszłość. Oto twoje rodzinne strony. Polna droga, chałupy, pagórki, a tu wioska, kościółek, mostek nad rzeką. Słyszysz? Słyszysz, jak krzyczą twoi koledzy? Jaś, Franuś, a tu to Piotrek. A tu popatrz. Ale nie martw się, oni cię nie widzą. Widzisz, to ty samotny, bez przyjaciół. Siedzisz w szkolnej ławce, czytasz książkę. A to już inna Wigilia. Jesteś już młodzieńcem. Widzisz to? To twoja siostra. Rzuca ci się na szyję, cieszy się, że razem spędzacie święta Bożego Narodzenia. Ty też jesteś radosny. Dawniej potrafiłeś cieszyć się ze świąt Bożego Narodzenia. A tu? Tu widzisz, tu jest sklep, w którym zacząłeś pracować. Co robicie? Zamykacie go na święta, wszyscy idą do domów, radują się. A wy zapraszacie znajomych i tańczycie. Wszyscy są szczęśliwi. To były wspaniałe święta.
To prawda. Dawniej umiałem cieszyć się ze świąt.
Co ci jest? Wydajesz się zmieszany. No co ty? Powiedz.
Nic, nic, tylko widzisz, powinienem powiedzieć parę słów mojemu pracownikowi. Parę miłych słów. Duchu, nie pokazuj mi tego więcej. Przestań pastwić się nade mną. O Boże, już pierwsza, niedługo pojawi się kolejny duch.
Jesteś! Czekałem na ciebie.
Jestem duchem obecnej Wigilii Bożego Narodzenia. Przypatrz mi się. Co się tak dziwisz? Nigdy nie widziałeś kogoś podobnego do mnie?
Nigdy nie widziałem. Duchu, prowadź mnie, gdzie ci się podoba. Już poprzedniej nocy odbyłem jedną wycieczkę i nie żałuję tego. Wiele się nauczyłem. Uświadomiłem sobie, że dawniej moje życie było inne, wspanialsze, a teraz...
Dobrze, pokażę ci coś, czego nigdy nie zapomnisz. Dotknij mojego ramienia. Nie bój się, nic ci się nie stanie. Widzisz, to dom twojego pracownika Boba. Spójrz, jak spędzają tegoroczne święta.
Mamusiu, kartofle już się prawie ugotowały. Cieszę się, że będziemy się mogli najeść do syta.
Dziwię się, że jeszcze nie ma wszystkich domowników. Gdzie jest ojciec z Tomaszkiem i Marta? W zeszłym roku o tej porze już zasiadaliśmy za stołem.
Marta idzie. Uwielbiam Boże Narodzenie!
Niech cię Bóg błogosławi, moje dziecko. Dlaczego tak późno przyszłaś?
W pracy mieliśmy tyle roboty. Są święta. Każda panna w tym okresie chce mieć nową suknię. Musieliśmy szyć aż do zmroku.
Dobrze, już dobrze. Rozgrzej się i pobaw z rodzeństwem. Za chwilę zasiadamy do uroczystej kolacji.
Tata idzie, tata idzie!
No, nareszcie. Powiedz, jak zachowywał się Tomaszek w kościele?
Był bardzo grzeczny, był jak anioł. Zobacz, mimo że taki mały, a zachowuje się jak dorosły. Naprawdę, wszyscy się modlili za niego. Myślę, że te modlitwy naprawdę przywrócą mu władzę w nogach. Wesołych świąt, moje dzieci. Obyśmy dożyli w zdrowiu, w szczęściu kolejnej Wigilii.
Daj Boże!
Daj Boże!
Duchu, czy Tomaszek będzie żył?
Widzę puste miejsce przy stole. Widzę, jak Bob ściska i całuje kulę. To znak, że chłopiec wkrótce umrze.
O nie, o nie, błagam, błagam cię, duchu, zrób coś, uratuj tego chłopca.
Jak śmiesz mówić mi, kto ma żyć, a kto umierać? A może to ty w oczach Boga nie zasługujesz, żeby żyć?
Zdrowie pana Scrooge'a!
Mam wypić zdrowie Scrooge'a, tego skąpca i chytrusa, który nigdy nikomu nic nie dał i myśli tylko o sobie. Chciałabym, żeby tu przyszedł. Policzyłabym się z nim. Przecież on się pastwi nad tobą.
Nie mów tak. Są święta Bożego Narodzenia. Dlatego wybaczam mu wszystkie krzywdy, które mi wyrządził i jestem w stanie wypić jego zdrowie.
Zdrowie Scrooge'a!
Na zdrowie!
Zdrowie Scrooge'a!
Zdrowie Scrooge'a!
Jestem wzruszony i zaskoczony postawą Boba. To wspaniały człowiek, a ja wstydzę się, że nie zauważyłem wcześniej nędzy tej rodziny. Wybacz mi, duchu, wybacz. Obiecuję, obiecuję ci, że moje postępowanie wkrótce się zmieni.
Chodź, pokażę ci jeszcze jedno miejsce. Nie wszyscy spędzają święta tak samotnie jak ty. Widzisz? To dom twojego siostrzeńca. Jest tam pełno gości, a jaka wieczerza. Wszyscy dobrze się bawią. Spójrz, co oni robią.
Wznoszą toast za moje zdrowie? To niemożliwe, to niemożliwe.
Już jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że przemyślisz sobie to, co zobaczyłeś.
O Boże, znów przespałem kolejny dzień. Zaraz. Co ja widzę? Kolejna zjawa? Pewnie pokażesz mi rzeczy, o jakich się mnie śniło. Duchu przyszłości, boję się ciebie bardziej niż twoich poprzedników. Ulituj się nade mną. Wiem, że przybyłeś dla mojego dobra i chcę cię wysłuchać. Chcę się odmienić i żyć inaczej, ale dodaj mi odwagi. Błagam cię, odpowiedz mi. No dobrze, więc prowadź.
Czy poznajesz to miejsce? Tak, to twoje mieszkanie. Właśnie zmarłeś. Słyszysz, o czym rozmawiają ludzie? Mówią, że nikt nie przyjdzie na twój pogrzeb, bo nie masz znajomych. Nikt cię nie będzie opłakiwał. A tu widzisz, ludzie cieszą się z twojej śmierci. Za życia byłeś dla nich niedobry. Teraz więc odczuwają ulgę.
Błagam cię, odejdźmy stąd, duchu, to miejsce jest okropne. Nie zapomnę tej chwili, ale odejdźmy stąd, błagam cię. Dobry duchu, wstaw się za mną, okaż mi choć trochę litości. Powiedz, że jeszcze wszystko można zmienić, że stanę się lepszym człowiekiem. Obiecuję, obiecuję, że odtąd zmienię się. Będę co roku obchodził święta Bożego Narodzenia. Obiecuję. Będę pamiętał przeszłość. Zmienię się. O Jakubie Marleyu, mój przyjacielu, Bóg ci wynagrodzi ten dobry uczynek. Błogosławię niebo, Boże Narodzenie i ciebie za twą przestrogę. Przysięgam, że się zmienię. Sam nie wiem, co się ze mną stało. Jestem wesoły, szczęśliwy. Wiwat Boże Narodzenie! Życzę wszystkim wesołych świąt! Wesołych świąt! Co za dzień dzisiaj mamy?
Dziś? Spadł pan z księżyca? Dziś jest Boże Narodzenie.
Boże Narodzenie? Więc nic nie straciłem, nic nie straciłem. Wszystko stało się w ciągu jednej nocy. Duchy przeniosły mnie w przeszłość, przyszłość i pokazały teraźniejszość w ciągu kilku godzin. Teraz wiem, że otrzymałem szansę i mogę się zmienić. Chłopcze, czy znasz ten sklep tam na rogu?
Oczywiście, sprzedają tam drób i wędliny.
Idź, kup mi indyka i przynieś go. Jeśli się pospieszysz, otrzymasz godziwą zapłatę.
Tak, panie, już pędzę.
To będzie wspaniały prezent dla Boba i jego rodziny. Poślę go natychmiast. Na pewno nie domyśli się, od kogo dostał taki prezent. A mały Tomaszek? Ten dopiero się zdziwi. Chłopcze, masz tu jeszcze za fatygę na dorożkę. Zawieź szybko tego indyka do domu Boba. Tu masz adres, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu masz adres. A, i życzę ci wesołych świąt!
Wesołych świąt! Życzę wszystkim wesołych świąt! Wesołych świąt! Witam drogich Państwa! Jak zdrowie? Pozwolą Państwo, że przeproszę za wczorajsze moje zachowanie. Nie czułem się wtedy najlepiej, ale dzisiaj to co innego. Mam nadzieję, że zebrali Państwo dużo pieniędzy.
Niestety, zebraliśmy bardzo mało. Ludzie nie mają pieniędzy, zwłaszcza w okresie świąt.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę. Szkoda, ale nie należy się poddawać. Chciałbym wręczyć Państwu pieniądze i pomóc potrzebującym. Proszę.
Dziękujemy panu. Dziękujemy.
Teraz moje życie nabierze nowego sensu. Zaraz ubiorę się i pójdę do siostrzeńca na obiad. To wspaniały chłopak jest moją jedyną rodziną. Bob już dawno powinien być w kantorze. Ciekawe, dlaczego go jeszcze nie ma. Może coś się stało?
Przepraszam, przepraszam. Spóźniłem się.
Co to znaczy?
Więcej już się to nie powtórzy.
Co to znaczy? Wczoraj miał pan wolny dzień, a dzisiaj się spóźnia. Tak być dalej nie może. Jest pan nieodpowiedzialny.
Wczoraj spędziłem dzień z moją rodziną. Niech pan to zrozumie.
Tak dalej być nie może. Dość tego. Dlatego podwajam ci pensję.
Co pan mówi? Podwaja mi pan pensję?
Tak, przede wszystkim życzę ci wesołych świąt. Wesołych świąt, mój przyjacielu. Nigdy tego nie robiłem, nigdy nie życzyłem ci wesołych świąt. Podwajam ci pensję, bo chcę ci pomóc. Od jutra zatrudnię w kantorze twojego starszego syna. Resztę opowiem ci dzisiaj przy kieliszku wina. A teraz dorzuć trochę węgla do kominka. Niech nie będzie na zimno. Świat jest piękny. Wesołych świąt!
Drodzy uczniowie, z okazji Świąt Bożego Narodzenia ślemy Wam wszystkim piękne życzenia. Przede wszystkim zdrowia, bo jest najważniejsze, potem szczęścia i by życie było trochę lżejsze. Niech ta święta noc da Wam szczęścia moc. Niech przepędzi zło i smutki, niech kolędy płyną nutki. Radość w domu niech zagości, wśród przyjaźni i miłości. Wszystkiego dobrego w święta Bożego Narodzenia i w Nowym Roku życzą Wam nauczyciele SP3.